Ach, naj, naj!
Powinnaś więcej czasu spędzać z rodziną, moja panno.
Au, gdzie idziesz?
Wróć na kolację.
Tylko bez szaleństw.
I chłopców.
To ja lecę, pa! Muszę się stąd wyrwać. Tata zawsze chciał, żebym podróżowała. Może kiedyś. Ha? Na moim dachu jest Yeti. Hej, mały. Albo mała. Tak, zdecydowanie chłopak. Nie wiem, skąd się tu wziąłeś, ale...
Uciekł nam. Macie go złapać, jasne?
Jesteś stamtąd? No nieźle.
Twórcy Jak wytresować smoka
Zabiorę cię do domu, do twoich rodziców. Everest to jeszcze dziecko.
I co się tłuczesz?
To jesteś ty, a to twoi rodzice.
O, oczy masz po matce.
udowodnią,
Szukają cię źli ludzie. Szybciej! Złapią nas! Umiesz czarować? To jest niesamowite!
To jest niemożliwe!
Szkoda, że mój tata tego nie widzi.
Tak, mamo, Pekin jest spoko. A, Peng, Peng jest... zajęty.
że powrót do domu
Dogonią nas!
może być wielką przygodą.
To skrzypce twojego taty?
Grał mi na nich co wieczór. Jakby chciał mi pokazać, że najważniejsze to nigdy się nie poddawać. To takie piękne!
Ty to zrobiłaś!
Naprawdę?
Kiedy naprawdę czegoś chcesz, nie ma rzeczy niemożliwych.
Everest!
O Yeti!
Jagody? W nogi!
Mam teraz jagody tam, gdzie jagód nigdy nie powinno być.
Wkrótce w kinach.